Nareszcie wolni po 10 000 lat. Czas zniszczyć Ziemię. Alfa, teleportujemy piątkę wybitnie uzdolnionych ludzi. Power Rangers. Występują. Komu dzwoni dzwon?
Class?
Uwaga!
All right, class. Today we begin And to start us off, Trini has volunteered to share her interest.
Dzisiaj zaczynamy rozmowy o waszych pasjach. Trini jako pierwsza opowie wam o swoich zainteresowaniach.
Trini?
Thanks, Miss Appleby. I want to show you guys my collection of dolls.
Chciałabym wam pokazać moją kolekcję lalek.
It represents many cultures from around the world.
Reprezentują kultury różnych stron świata.
This doll here is from Japan.
Ta lalka pochodzi z Japonii.
It wears an authentic kimono.
Ma na sobie prawdziwe kimono.
Yeah, cute.
Ładna.
Ah, and this here is my favorite of them all, Mr.
A to moja ulubiona lalka, pan Apsik.
Ticklesneezer. It belonged to my mother when she was a little girl.
Przedtem należała do mojej mamy.
Legend has it that Mr.
Rodzinna legenda głosi, że pan Apsik posiada tajemniczą moc.
Ticklesneezer has his own unique power. He can capture things and put them in a magic bottle.
Może łapać przedmioty i wkładać je do magicznej buteleczki.
I never got to play with dolls when I was a girl.
Nigdy nie bawiłam się lalkami.
Who had the time?
Kto by miał na to czas?
I had to learn evil spells and how to be bad while she plays with dolls all day.
Musiałam się uczyć złych zaklęć i podłych uczynków, a ona cały dzień bawi się lalkami.
That Trini has had it!
Ta Trini to ma dobrze.
All righty. Jason, you're next with your hobby.
Jason, teraz ty opowiesz o swoim hobby.
All right, check it out. So you're waiting on your set.
Trzeba ją dobrze ustawić, utrzymać równowagę, a potem ślizgiem po fali.
And then it's vertical air, yes! And then you're just cruising in the tube. Yeah.
Well, now, I've always been into gymnastics, and I want to show you a simple handstand.
Zawsze uprawiałam gimnastykę. Chcę wam pokazać stanie na rękach.
That's nice, dear.
Bardzo ładnie.
Whoop-de-doo.
Fiu, fiu.
My homemade volcano will explicate how eruption occurs when gas and lava gush forth from the opening.
Na moim wulkanie domowej roboty zobaczycie, jak przebiega erupcja, kiedy gaz i lawa wydostają się z krateru.
Whoopee.
Fiu, fiu.
Very nice, Billy.
Bardzo ładnie, Billy.
We'll continue with Hobby Week tomorrow, class.
Będziemy kontynuować jutro. Pamiętajcie, by w podręczniku do angielskiego przeczytać rozdział 4, znaki zapytania, do czego nam służą.
Remember, tonight in your English book, read chapter 4. Question marks. Why do we need them?
Wow, cool volcano, Billy.
Świetny wulkan, Billy.
Thanks. How to Collectibles, Trini.
Ty masz też niezłą kolekcję. Ładna laleczka. Oddaj. Czacha. Mały uszatek. Podaj do mnie. Spójrz na mnie. Dzięki.
You guys had a long day.
Miałyście dziś długi dzień.
What am I saying?
Co ja mówię?
<laughs> I had a long day.
Ja miałam długi dzień.
Good night, Tickle Caesar.
Dobranoc, panie Apsik.
So she's fond of that tickle Caesar, is she?
A więc lubi tego Apsika.
Just wait till I get through with him.
Wkrótce się z nim rozprawię.
Nasty again?
Co mam zrobić? Powiedz. Przestań bełkotać i przynieś tę lalkę.
Idziemy.
Stand still,
Stój spokojnie.
It's just nervous, I guess.
Przepraszam, to chyba nerwy.
It's kind of strange being alive all of a sudden, you know?
Ni stąd, ni zowąd. Jestem żywy. Może chcesz wrócić do dawnej postaci?
Perhaps you'd like me to change you back.
Hey, don't get me wrong.
Źle mnie zrozumiałaś.
I like it.
Jest fajnie.
<laughs>
According to this book of legends, you have certain talents which might be of use to me.
Zgodnie z tym, co mówią legendy, posiadasz pewne zdolności, które mogą mi się przydać.
Well, what do you do?
Co potrafisz?
I have a goodie bottle, and that's where I put all the goodies I collect.
Mam specjalną butelkę, w której umieszczam moje zbiory.
Collecting is my specialty.
Kolekcje to moja specjalność.
Yes, that's what it says here.
Tak właśnie napisali. O ile wiem, zbiera wszystko, co, jak sądzi, jest tego warte.
According to my information, he will collect anything which in his opinion is a goodie.
He could collect the whole world of things for us.
Whatever that is.
Cały świat będzie dla nas.
I like that a lot.
And the Power Rangers will be part of his collection.
To mi się podoba. Power Rangers staną się częścią jego kolekcji.
My friend, to Earth you'll go with your bottle in tow, and when I say obey, you'll do as I say.
Mój przyjacielu, pójdziesz na ziemię z buteleczką w parze, kiedy powiem słuchaj, zrobisz to, co każę.
I could have sworn he was on my nightstand.
Mogłabym przysiąc, że stał na nocnym stoliku.
Maybe you dropped him at school somewhere.
Może wypadł ci gdzieś w szkole.
Thanks. Come on, help me retrace my steps.
Pomóż mi go szukać.
All right.
Wow! Oh, gotta collect things.
Muszę zacząć zbierać.
Hey, there's a goodie now. A nice one.
Ale cacko.
<laughs>
Śliczne.
It's perfect.
Doskonałe.
<laughs> All right. Uh-huh, another goodie.
Jeszcze jedno.
Now what's next? Aha!
He wasn't at school.
Nie ma go w szkole, ani w klubie.
He wasn't at the youth center.
You know, I don't want to accuse anybody or anything, but maybe, I don't know, maybe somebody stole Mr.
Nie chciałbym nikogo oskarżać, ale może ktoś ukradł pana Apsika.
Tickle Sneezer?
Billy, I think we found him.
Chyba go znaleźliśmy.
A nice shiny car.
Piękne, lśniące autko.
Yep, that's a goodie, all right.
W sam raz do kolekcji.
In you go. Gotcha.
Mam cię. W środku są nawet jakieś dodatkowe okazy.
Oh, and there are even extra little goodies inside.
Na pomoc.
Hi, little.
Małe ludziki. Billy, co się dzieje? Zmiażdży nas.
I don't want to hurt you.
Nie chcę was skrzywdzić, tylko włączyć do mojej kolekcji.
Just add you to my collection. You're mine now.
Należycie do mnie. Na zawsze.
Mine forever. Just like all my goodies.
Tak jak reszta zbioru.
<laughs> It's working perfectly.
Spisuje się doskonale.
Goldar, I want you to go down and make sure Tickle Sneezer keeps up the good work.
Złoty, zejdziesz na dół i dopilnujesz, żeby Apsik nie zawalił roboty. Tak, okrutna.
Hurry up and get ready to go to Earth.
Pośpiesz się i przygotuj do zejścia na ziemię.
Coraz lepiej ci idzie, staram się.
Hey, you guys ready for these?
Jesteście gotowi?
I'm amazed at how many years of training it takes to do this without hurting yourself.
To wymaga wielu lat ćwiczeń. Każdy ciołek zrobi taką sztuczkę.
Yeah, any wimp can do that trick.
Każdy ciołek.
I just said that.
Już to mówiłem.
Right, that's what you just said.
Właśnie, już to mówiłeś.
My hand, lethal weapon.
Moja ręka to zabójcza broń.
Allow me to demonstrate.
Pozwól, że ci pokażę.
I'm impressed.
Jestem pod wrażeniem.
Uh-oh. Trouble.
Jakieś kłopoty. Zameldujmy się.
Zordon, we got your message.
Otrzymaliśmy twoją wiadomość. O co chodzi? Billy'emu i Trini grozi niebezpieczeństwo.
Ay, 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 ay! Danger is right.
Niebezpieczeństwo.
That's Mr.
To pan Apsik.
Ticklesneezer.
What is he doing?
Co on robi?
He's capturing everything in sight.
Zbiera wszystko, co mu wpadnie w ręce. Rita rzuciła na niego zaklęcie. Ma nad nim władzę. Billy i Trini wpadli w jej pułapkę. Jason, Kimberly, gdzie jesteście? Niech nas ktoś stąd uwolni.
That's Billy and Trini.
To Billy i Trini.
You guys, we gotta help them.
Musimy im pomóc. Rita wysłała już mały oddział do ochrony Apsika.
We'll get through.
Przedrzemy się. Wysłała też Złotego, Przykurcza i Babu.
Oh man, you guys, we gotta hurry.
Trzeba się śpieszyć.
Morphin time.
Transformacja. Mastodont, pterodaktyl, tyranozaur. Zejdź mi z drogi.
Whoa! I'm getting out of here.
Wynoszę się stąd.
Whoa! Oh, I lost my bottle.
Straciłem buteleczkę.
Whew, that was a close one.
Niewiele brakowało. W porządku?
Are you guys all right? Hang on, guys. I'll have you out of
Trzymajcie się, wyciągnę was.
My goodie!
Moja kolekcja. Nadjeżdża pociąg.
Stop the train!
Zatrzymać pociąg.
No, no!
Come on, we need your help.
Musicie nam pomóc.
Let's kick some putty.
Tygrys szablozębny, Triceratops. Do dzieła.
Where did my bottle go?
Gdzie zniknęła moja butelka?
I've still got a lot of collecting to do.
Jeszcze jest tyle rzeczy do zebrania.
No, Empress Rita, what's up?
Cesarzowa? O co chodzi?
You're my collector, and now you'll collect the Power Rangers.
Jesteś moim zbieraczem, a teraz pozbierasz Power Rangers.
Yeah, I know I'm supposed to do whatever you say, but I don't have my bottle anymore.
Nie mogę. Wiem, że mam robić, co mi każesz, ale nie mam już swojej butelki.
No excuses, understand?
Żadnych wymówek.
You're gonna do what I say.
Zrobisz, co każę.
No.
And I say...
Rozkazuję ci rosnąć.
Rita made him even bigger.
Rita jeszcze go powiększyła. Nie szkodzi. Moc dinozordów. Moc z nami. Moc Megazorda. Aktywacja Megazorda.
Megazord aktywowany.
All right, guys.
Najpierw musimy mu odebrać butelkę.
Bottle away from Tickle Sneezer.
Wowee!
Ale okaz.
Best goodie of them all. In you go.
Do środka.
This is the best goodie I ever collected.
Nie miałem jeszcze takiego.
We need the Megazord.
Potrzebny nam miecz mocy.
All right, let's cut Tickle Sneezer down to size.
Przytnijmy go do właściwych rozmiarów.
Give me my bottle.
Oddaj mi butelkę.
I gotta collect you for Empress Rita.
Tworzę kolekcję dla królowej Rity. Jaka ładna laleczka. Tam jest butelka.
Look, there's the bottle.
Niech Rita spróbuje swojego lekarstwa.
Here, own medicine.
All right, Rita, release Tickle Sneezer or we bottle you up forever.
Uwolnij psika, albo znikniesz w butelce na zawsze.
Give me my bottle, huh?
Oddajcie mi butelkę.
Come on, give me. Gimme, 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 gimme.
We'll meet again.
Jeszcze się spotkamy. Poczekajcie na mnie.
We must make certain that the things the doll took are returned to their correct time and place.
Musimy się upewnić, że wszystko, co ta lalka zabrała, wróci na swoje miejsce.
What makes you so sure he'll give them back?
Dlaczego sądzisz, że to zwróci?
Because he has goodness in his heart and meant no harm to anyone.
Bo ma dobre serce i nie chciała nikogo skrzywdzić.
You've got to give us everything you took right now.
Musisz nam oddać wszystko, co zabrałeś, zanim kogoś skrzywdzisz.
Before you hurt someone.
Golly, I wouldn't want to hurt anyone.
Nie chcę nikogo skrzywdzić.
Honest.
Słowo.
Give it back, Tickle Sneezer. Give it all back.
Oddaj to. Oddaj nam wszystko.
That's it. Give it back. Okay. Give it back, Tickle Sneezer.
Musisz wszystko oddać.
Give it all back. Give it. It was only a dream.
To był tylko sen.
What?
Co?
No.
To niemożliwe.
Can't be. <laughs> You're still here.
Tu jesteś.
Thank goodness.
Dzięki Bogu.
I definitely have too much Rita on my mind.
Za dużo myślę o Ricie.
Okay, class, we have one final presentation to complete Hobby Week.
Została nam jeszcze jedna prezentacja.
Please give your full attention to Farkus and Eugene.
Przed wami Farkus i Eugene.
Lubimy pasożyty. No właśnie, pasożyty.
We pick up fleas off the stray dogs in the neighborhood.
Zbieramy pchły ze wszystkich psów w sąsiedztwie.
Show 'em, Skull.
Pokaż je.
It's a flea circus.
Cyrk pcheł.
Skull, where are the fleas?
Czacha, gdzie się podziały pchły? Wersja polska na zlecenie telewizji Polsat, Telefilm Łódź. Tekst Ewa Puszczyńska. Czytał Piotr Dobrzyński.